Nowy serial Canal Plus. Ja kapitan.
Te rzeczy, które dzisiaj mam, to się, to się nauczyłem na ulicy.
My first thought after he take red card was mother.
To nie jest tak, że każdy sobie myśli, że opaskę sobie nałożysz i, i grasz.
To Mistrzostwo Polski nie było odpowiednio skonsumowane.
Jedna sytuacja może zmienić, zmienić wszystko.
If I wake up and I don't want to go and train football, something is wrong.
Od dwudziestego ósmego maja tylko w Canal Plus Online.
Jeśli mecz może przynieść to, za co uwielbiamy żużel, szybkie zwroty akcji, błyskawiczne decyzje i nerwy jeszcze przed pierwszym wyścigiem, to dziś mamy taki mecz, bo to, co działo się tu od godziny mniej więcej siedemnastej, jak reagowano na świat widzialny, na prognozy pogody, jak często zmieniano koncepcję i taktykę, jak wiele scenariuszy zarysowano, no to takie rzeczy tylko w sporcie żużlowym, a jeśli tymi przyprawami wzbogaca się danie derbowe, to musi być ekscytująco. ZOOLESZCZ, G K M Grudziądz, K S Apator Toruń na dwudziesty trzeci mecz tych drużyn. Zapraszają serdecznie i Tomasz Dryła.
Patryk Malitowski
Witamy. Dudek, Frick, Lampart, Lipsi, poszli, ależ wydawało się, że moment dla Fricka, dojazd jednak zdecydowanie dla Duzersa. Frick w krawężniku, wyskakuje jeszcze Wiktor Lampart i dwaj zawodnicy gości na dwóch pierwszych miejscach. Patryk Dudek z przodu, za nim Wiktor Lampart, Max Frick na trzeciej pozycji, Jamon Lipsi zamykający stawkę. Jeszcze wydawało się, że może być ostro, że może być zażarcie między Lampartem a Frickiem, ale pewniejsza, spokojniejsza jazda zawodnika gości w tym wyścigu na drugim okrążeniu, jak będzie na trzecim, bo znowu zbliża się do niego Australijczyk. Widzimy, że te mocno nasączone przestrzenie toru przy wejściu, wyjściu z łuku, gdzie plandeka coś puściła, mogą być kłopotliwe. Zaczyna Apator od podwójnego zwycięstwa. Duzers już na czwartym okrążeniu, jeszcze nie rezygnuje Max Frick, jeszcze stara się przedłużyć, przeciągnąć prosto, ale nie pozwoli mu, nie pozwoli mu prawdopodobnie Wiktor Lampart. Pięć jeden, Anioły z Torunia zaczynają od podwójnej wygranej. Długo musieliśmy czekać, mocna odpowiedź młodzieży gospodarzy, bo już na szczycie pierwszego łuku mają dobrych kilka metrów przewagi Małkiewicz i Łobodziński, ależ teraz zdecydowanie wjechał Afelt, bo nie chce, by ten jego premierowy punkt w Grudziądzu był jeden, ale przynajmniej Mocna przepychanka, mocna walka na łokcie, na pełnym dystansie, na pełnej prędkości. No i jest na drugiej pozycji Mateusz Afelt, z przodu cały czas Kevin Małkiewicz. Przypominam, siedem punktów i bonusy w ubiegłym roku w barwach Betard Sparty przeciwko Apatorowi. Cały czas na drugiej pozycji Afelt. Trzeci ciągle Łobodziński, ale być może jeszcze nadejdzie zagrożenie ze strony Lewandowskiego. Odważnie, śmiało wypuszcza się do tego ostatniego ataku w Kurzawie. Jeszcze nie teraz, jeszcze będzie miał jedno okrążenie. Widać, że przebija się przez ten pył. Chce, stara się teraz mocno, wykontrował motocykl Lewandowski i pewnie będzie mu już ciężko o kolejny atak. cztery do dwóch wygrywają gospodarze. Tarasienko ostatnio komplet i Lewandowski na czwartym, taśma w górze, najlepiej Łobodziński przy krawężniku, mocno Przedpełski z Tarasienką, Tarasienko czy Przedpełski? Wadim wyleciał do przodu na podwójnym prowadzeniu gospodarze G K M Grudziądza na pierwszym miejscu Łobodziński. Tarasienko na pewno zdaje sobie sprawę, jaka jest na nim odpowiedzialność, że będzie atakował mocno w poprzek jadący na tym łuku Paweł Przedpełski i że to on, jeśli y, będzie taka możliwość, powinien próbować pomagać młodszemu, mniej doświadczonemu zawodnikowi. A Tarasienko, przypominamy, pierwszy komplet w swojej karierze w poprzednim meczu tutaj na tym stadionie przeciwko Unii Leszno, niepokonany po raz pierwszy w P G E Ekstralidze. Teraz Wadim Tarasienko no zwalnia, robi co może, żeby ten Kacper był ciągle przed nim, aż pokazuje, chłopie, jedź ręką, jakby już miał naprawdę tej walki i tego prowadzenia po dziurki w nosie, ale co z tego? Paweł Przedpełski z tyłu, Lewandowski jeszcze dalej. Dowieźli to, dowieźli to. Wytrzymał, ależ poszedł Wadim nieprawdopodobnie, a z czwartego Max Fricke na podwójnym gospodarze, ale wiedzą, że za nimi Lux Torpeda. Och, jaka wielka i długaśna ta prosta Emila Sajfutdinowa, jak się bronić? Nie da się bronić. Raz, dwa, jedną piką wydzidował obu i zdążył zakręcić na tej agrafce. Coś nieprawdopodobnego. Szaleństwo na sektorze zajmowanym przez kibiców z Torunia. Pustynna burza trwa. Ile tam tego piachu, ile tam tego pyłu, a najwięcej rzuca się spod tylnego koła i deflektora Emila Sajfutdinowa. Coś niesamowitego wykonał w tym wyścigu na torze, na którym jest najmniej mijanek w lidze, na którym mijanki na okrążeniu Drugim, trzecim zdarzają się raz na kilka spotkań. On załatwił sprawę bez żadnych wątpliwości. Tarasienko znów będzie musiał poczekać na ligowe zwycięstwo z Emilem Sajfutdinowem. Byli przez moment na dwóch pierwszych, na pierwszym kończy Emil Sajfutdinow. Lewandowski na torze pierwszym, wspomniany Licji na drugim, Emil tor trzeci, Kacper Pludra czwarte pole startowe. Jamo, Jamo, ach, ten y, motocykl ciągnął go bardzo śmiało do wejścia w pierwszy łuk. Głowa radośnie podrygiwała i teraz wie, że trzeba uciekać, bo spodziewa się, że za nim demon Emil Sajfutdinow. Pludra sobie jedzie po zewnętrznej. Jaimon Lidsey z przodu, Pludra przy krawężniku. Emil Sajfutdinow za chwilę może mieć problem z Pludrą. Jak długo będzie trwał ten problem? No niedługo, ale to jest wszystko woda na młyn Jaimona Lindseya. Pludra nie odpuszcza Sajfutdinowowi. Speedway to jest coś bardzo dziwnego, ale pięknego. Na pierwszym miejscu Jaimon Lidsey. Przypominam, nigdy w lidze nie pokonał Emila Sajfutdinowa. Robi to po raz pierwszy. Emil Sajfutdinow pierwsze punkty traci. Pludra jest w tym meczu. cztery do dwóch na taki układ, na taki wynik układa się ten wyścig, bo tu już się chyba nic nie zmieni. Jaimon Lidsey pierwszy raz w karierze wiezie za plecami Emila Sajfutdinowa. Pludra przywozi bardzo ważny punkt. Mało, ale jednak do przodu. Pludra, Przedpełski, Fricke, Dudek. Teraz już poszli. Przedpełski do góry. Fricke zepsuł ten start, ale ładuje się w kredę. Fricke jest pierwszy. Pludra wyjeżdża za nim. Duzers nadział się na jego deflektor. Przedpełski zostaje z tyłu. Duzers bardzo szeroko. Czy to będzie bardzo skuteczne? Na razie nie. Przedpełski też się chce włączyć. Z przodu Max Fricke, a Pludra jedzie cały czas za nim. I wydaje się, że potwierdza Patryk Dudek tę teorię, którą ty przed chwilą no znakomicie i wypatrzyłeś i opisałeś, że ta zewnętrzna już takich korzyści nie przynosi. Szaleństwo w Grudziądzu. Gospodarze, ich kibice uwierzyli, ależ wyścig. Dudek i Przedpełski, którzy jechali takie znakomite zawody, teraz na pozycji trzeciej i czwartej. Ciszej, spokojniej na sektorze zajmowanym przez kibiców Apatora. Gigantyczna przewaga, jaką zbudował Max Fricke i bardzo, kto wie, czy nie najważniejsze punkty jak dotąd w tym sezonie wiezie. Dwa z bonusem Kacper Pludra, jeszcze jeden szalony atak Patryka Dudka. Nie da rady, pięć do jednego, Grudziądz wraca na dobre do tego meczu. Tarasienko, Sajfutdinow, przypominam jeszcze, Wadim nigdy Emila w lidze nie pokonał. Pludra i niepokonany dzisiaj Lampart, taśma w górę, start dla Wadima Tarasienki, ależ leci też Pludra środkiem toru, krawężnik wybiera Emil Sajfutdinow, a ten płot Pludrze daje drugie miejsce i jak mądrze zjechał przynajmniej na moment do krawężnika.
Mocno wykontrowana maszyna Emila Sajfutdinowa jest już przed Kacprem Pludrą, ale trochę czasu stracił na ewentualne poszukiwanie możliwości ataku na Wadima Tarasienkę. Dzisiaj był już przed nim Wadim, ale kończył za plecami po tym fenomenalnym ataku. Teraz cały czas na cztery do dwóch jadą gospodarze, a przypominamy, ten wynik niepełny, tutaj cztery dwa w jedną, cztery dwa w drugą, może dawać prowadzenie punktem dla gospodarzy lub gości. Na razie to goście punktem prowadzą, ale ostatnie okrążenie na pierwszym miejscu zaczyna Wadim Tarasienko. Pierwszy raz jest przed Sajfutdinowem w lidze, tylko czy dojedzie do kreski? Sajfutdinow drugi, trzeci Pludra, Wiktor Lampart, który nie miał rywala za sobą w tym meczu, teraz ma obu. cztery do dwóch przed nominowanymi gospodarze będą prowadzić punktem. Coś niesamowitego. Żużel jest zdecydowanie najbardziej podniecającą rzeczą, jaką można robić. W ubraniu poszli, strzelił Fricke. Co zrobi Emil Sajfutdinow, bo Dudek będzie miał problemy. Nic nie zrobi Emil, musi coś zrobić, bo Tarasienko jest też przed nim. Max Fricke przy krawężniku, znowu nieporozumienie, ale Tarasienko się broni. Emil zdaje sobie sprawę, że w nim cała toruńska nadzieja zostaje z tyłu. Patryk Dudek wypchnięty w płot, Emil Sajfutdinow. Odjechali Fricke i Wadim Tarasienko. Co tu się dzieje? Co to jest za scenariusz? Co to jest za dramaturgia? Nieprawdopodobne rzeczy. Max Fricke po trzecie indywidualne zwycięstwo, ale to teraz nie ma znaczenia. Czyżby to się naprawdę wydarzyło? Te koszmary wyjazdowe ekipy toruńskiej, która wydawało się nie ma prawa przegrać tego meczu. Prowadziła zdecydowanie, a za chwilę może się okazać, że tu będzie cztery dziewięć po stronie gospodarzy, cztery siedem, przepraszam, bo ten wynik, tak jak mówiłem, niepełny. Grudziądz wygrywa dwudzieste trzecie derby z Apatorem po meczu, który miał więcej niż wszystko. Euforia, szaleństwo w ekipie gospodarzy, a w Toruniu myślę, że wielkie zdziwienie, bo jak ktoś zada sobie pytanie, jak można było ten mecz przegrać, to nie wiem, gdzie i u kogo znajdzie odpowiedzi. czterdzieści siedem czterdzieści dwa derby dla Grudziądza. My oczywiście zaklinamy Państwa, abyście nie wyłączali telewizorów czy też laptopów, urządzeń, na których jesteście z nami za moment. Prosto z Grudziądza magazyn P G E Ekstraligi, a za komentarz dziękuję i Tomek Dryła.
Patryk Malitowski
Do zobaczenia.
Nowy serial Canal Plus. Ja kapitan.
Te rzeczy, które dzisiaj mam, to się, to się nauczyłem na ulicy.
My first thought after he take red card was mother.
To nie jest tak, że każdy sobie myśli, że opaskę sobie nałożysz i, i grasz.
To Mistrzostwo Polski nie było odpowiednio skonsumowane.
Jedna sytuacja może zmienić, zmienić wszystko.
If I wake up and I don't want to go and train football, something is wrong.
Od dwudziestego ósmego maja tylko w Canal Plus Online. Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.